Kto mnie słyszy, klaśnie raz. Kto mnie słyszy, klaśnie dwa razy. Kto mnie słyszy, powie ps. I już cały hałas znikł. Nie było hałasu. Witam serdecznie wszystkich sympatyków Kici Koci na spotkaniu z Kicią Kocią w bibliotece. Kochani, Kicia Kocia podróżuje po całej Polsce i to właśnie dzisiaj, 11 października, dotarła do Miejskiej i Powiatowej Biblioteki Publicznej w Żninie. A wszystko to dzięki, myślę, że udanej współpracy biblioteki ze sklepem Leo Zabawek Król. Jest z nami pani Monika Rusińska, która reprezentuje sklep Leo Zabawek Król. Proszę, Monika, powiedz coś.
Dzień dobry. Dziękujemy Pani Beacie Garbacz za zaproszenie do udziału w tym wydarzeniu, a Państwu i Wam, drogie dzieci, za tak liczne przybycie. Bardzo nas cieszy, gdy widzimy, że obok wspaniałych zabawek, które oferuje nam współczesny świat, nadal powodzeniem cieszą się bardziej klasyczne formy spędzania wolnego czasu, jak na przykład gry planszowe czy właśnie literatura. Niektórzy powiedzą, że książki to archaizm, ale wystarczy rozejrzeć się wnikliwiej, by zauważyć, że są one integralną częścią współczesnej kultury. Pierwowzoru wielu filmów, bajek, gier, wideo to właśnie książki. Zanim jeszcze nasze dzieci same nauczą się czytać, już mogą czerpać wiele korzyści z czytelnictwa. Wspólne czytanie umacnia więzi, tworzy poczucie bliskości i bezpieczeństwa. Rozwija wyobraźnię, otwiera przestrzeń do rozmów o wartościach i emocjach. Pokazuje różnorodność świata. Wchodząc w świat książek, dziecko zdobywa przyjaciela na zawsze, na dobre i na złe. Każdej małej uczestniczce i uczestnikowi dzisiejszego spotkania chcielibyśmy podarować książeczkę z nadzieją, że będzie ona jedną z wielu wspólnych przeczytanych. Bardzo dziękuję i zapraszam do zabawy.
Ale także do biblioteki, do przedszkola, na basen, na plac zabaw, na plażę, w podróż pociągiem. Z Kicią Kocią można majsterkować oraz segregować śmieci. Można gotować, grać na instrumentach i robić wiele innych rzeczy. Z Kicią Kocią nigdy nie jest nudno.
Wiele dzieci i rodziców już pokochało Kicię Kocię. Tę czytałaś, tę czytałaś, tę czytałaś, wylicza Kicia Kocia. Wszystkie czytałaś, a niektóre nawet kilka razy. Kicia Kocia jest zawiedziona. Zna już każdą swoją książkę prawie na pamięć. Możemy pójść do biblioteki, proponuje mama. Kicia Kocia nigdy nie była w bibliotece, ale dobrze wie, że to jest miejsce, w którym można... Dzisiaj ma spotkanie z dziećmi, będzie opowiadać, skąd zna tyle historii o smokach i królewnach. Czy ja też mogę pójść na spotkanie? Pyta Kicia Kocia. Bardzo chcę posłuchać pani w czerwonym kapeluszu. Jeśli tylko mama ci pozwoli, odpowiada pani bibliotekarka. Mama Kici Koci pozwala.
Bardzo się ucieszyła i zaraz poprosiła, a czy możemy potem upiec ciasteczka? Babcia się zgodziła. Przed pracą w kuchni Kicia Kocia wrzuciła klocki do klockowego pudełka. Kicia Kocia otworzyła książki na książkową półkę.
W tej serii
Ukazało się między innymi Kicia Kocia w bibliotece, Kicia Kocia sprząta, Kicia Kocia ma braciszka Dudusia, Kicia Kocia majsterkuje, Kicia Kocia zakłada zespół muzyczny, Kicia Kocia mówi nie, Kicia Kocia w przedszkolu, Kicia Kocia na placu zabaw, Kicia Kocia na plaży, Kicia Kocia nie może zasnąć, Kicia Kocia na basenie, Kicia Kocia i straszna burza.
Kotek zmęczył się srodze. Powoli schodzimy z pozycji na palcach i kucamy na podłodze. Teraz odpocząć chcę na podłodze. Zwijamy się troszeczkę. Kłębuszek. <laughs> Dobrze, jeszcze raz spróbujemy. Dobrze, jeszcze raz. Wspina się kotek po ścianie, na paluszki, na paluszki. Jak najwyżej, jak najwyżej. Bo na suficie ma swe mieszkanie. Wymachujemy rękami w lewo i w prawo. Wymachujemy. Schodzi już kotek, zmęczył się srodze. Kucamy na podłodze. Teraz odpocząć chcę na podłodze. Zwijamy się w kłębuszek. Dobrze. Brawo! Możecie usiąść, kochani.
Każdy z nas dwa oczka ma.
Pokazuję.
My jesteśmy kotki dwa, każdy z nas kąsiki ma.
Kto jeszcze chce?
Ja!
Chodź, Mikołaj, proszę.
Naciskaj się, wciskaj.
Proszę, miś Mikołaj. Jeszcze raz. Kto jeszcze potrafi naśladować głos kota? Brawo, Kasiu. Emil, jeszcze, no do mikrofonu.
Miau.
Brawo, Emilka.
Ja mam w domu kota i kot mnie nauczył miauczeć zupełnie jak kot.
Teraz Kinia.
Miau, miau, ale to niby nie miał, tylko miau.
Brawo.
Bo mówi się miau, miau, a to niby miau.
Kto chce jeszcze naśladować głos kotka? Wiktoria, brawo dla Wiktorii. Jeszcze raz. Proszę.
Miau. Miau.
Jeszcze raz.
Miau.
Brawo, jeszcze raz.
Miau. Miau.
Głośno.
Miau.
Brawo, ślicznie. No super, brawo dla Marianki. Kochani, a czy moje kotki lubią cukiereczki?
Tak!
Kto lubi cukierki? To zapraszam. Proszę, Janek. Czy już jesteś Stasiem? Janek jeszcze. Z Stasiem miał się wymienić.